Witam Państwa serdecznie. Dziś pragnę przedstawić Państwu wiersze przybliżające nam piękno świąt Bożego Narodzenia. Jako pierwszy, proszę Państwa, będzie Pasterka. Mróz ścisnął okowami ziemię, śnieg skrzypi pod nogami, błyszczą iskierki śnieżynki zimowe, jak okruchy diamentowe. Cisza legła cieniem nad polami, miastem, wsią. Tylko w oknach błyszczą lampki i ozdoby zawieszone na choince. Nagle tą ciszę przerwał radosny dźwięk dzwonów, wzywających ludzi na pasterkę. A echo porwało te dźwięki, niosąc je przez świat cały, głosząc nowinę, że dzisiejszej nocy do ludzi przyszedł Jezus mały. Hej, kolenda, kolenda. Bóg się rodzi, Pan na ziemię nam przybieży, złoty anioł na choince, na stole opłatek leży. Wszyscy czekają na pierwszą gwiazdkę, która na niebie zaświeci. Matka złoży życzenia, prezenty dostaną dzieci. Puste miejsce na wędrowca czeka. Może ktoś głodny przyjdzie z daleka i przy wigilijnym stole zapomni o troskach i samotnej doli. Dzwony wzywają na pasterkę. W powietrzu niesie się ich drżenie. Kolendy słychać w każdym domu. To święta, Boże Narodzenie. Święta w samotności. Siedzę sam w pustym domu. Za ścianą kolendę ktoś nuci cichutko. Na stole stoi pusty talerzyk i szklanka z wódką. Gdzie są wszyscy, którzy kiedyś przyjaźń mi obiecywali? Miłość, szczerość, koleżeństwo. Bóg się rodzi, słychać z dali. Schylam głowę nad talerzem, biorę w rękę szklankę pełną. Czekam, może ktoś zapuka? Opłatkiem podzieli się ze mną? Nic takiego się nie dzieje. Nikt dziś o mnie nie pamięta. Bóg się rodzi, moc truchleje. Bardzo smutne są te święta. Nie życzę nikomu z Państwa takich świąt. Na stole biały obrus i sianko pod nim. Pusty talerz czeka na wędrowca. Karp smażony, barszcz z łóżkami, równe kawałki makowca. Wszyscy czekają cierpliwie, aż pierwsza gwiazdka zapłonie. Matka weźmie opłatek w swe spracowane dłonie i dzieląc go z domownikami, złoży serdeczne życzenia.
Aby spokojne i szczęśliwe były te święta Bożego Narodzenia. Bóg się rodzi, popłynie kolenda, podniosły nastrój, czasem łza zabłyśnie wokół. W sercu nadzieja, że doczekamy do następnego roku, czego Państwu i sobie życzę. Dziękuję bardzo.